Około 1700 lat temu w mieście Mirra, w obecnej Turcji, żył miły i bardzo pobożny chłopak. Nazywał się Mikołaj. Po śmierci rodziców odziedziczył duży majątek, ale zamiast przepuścić go na zabawę, wszystkie pieniądze rozdał biednym. Dary podrzucał im tak, by nie wiedzieli, od kogo są. Nawet gdy został biskupem, żył skromnie i pomagał potrzebującym. Szczególnie chętnie obdarowywał dzieci, bo cieszył się, gdy były szczęśliwe. Po śmierci został okrzyknięty świętym. Kochani, chciałam was jeszcze zapytać, zanim przejdziemy do prac kolejnej, jak już rozmawialiśmy o Mikołaju, co wam się jeszcze kojarzy ze świętami oprócz tego Mikołaja?
Czapka Mikołaja.
Czapka Mikołaja. Co jeszcze wam się kojarzy?
Ciasteczka, mleko.
Prezenty, ciasteczka, ale jakie te ciasteczka? Pierniki.
Ja nie robiłam tylko pierniki.
Ja robiłam, słuchajcie, ale połowę przypaliłam. Będę musiała robić od nowa.
Choinka. Choinka.
Kto tutaj powiedział?
A co z Wigilią ci się kojarzy?
Wigilią.
Wigilia. A kto mówił o choince?
Ja. Choinka to ma
Dziewczyny, tutaj trójca dziewczyn. A na choince co wisi?
U mnie kwiatki, u mnie kwiatki czerwone.
Kwiatki, chyba.